Cześć, jestem Mari, jestem astrologiem i zapraszam Was na kolejną tygodniową prognozę, w której przyjrzymy się temu, czego możemy spodziewać się energetycznie w tym tygodniu, co nam tutaj szykuje wszechświat. I jesteśmy już w listopadzie. Listopad rozpoczął się z taką energią lekkiego uspokojenia po tych zaćmieniowych turbulencjach, więc mam nadzieję, że udaje Wam się doświadczyć choć odrobinę odpoczynku. Natomiast jest to taki moment, który nie jest zatrzymany. Wyszliśmy bardziej z takiego bałaganu, pomieszania, intensywności zaćmieniowej w dynamikę. I listopad będzie takim miesiącem dynamicznym, więc już nie będzie tak ciężko, będzie bardziej do przodu, ale wciąż jest to miesiąc, który ma dużo mocy w sobie. I mm, jesteśmy już po rozpoczęciu się ruchu prostego Saturna. Saturn w końcu przestał retrogradować przez znak ryb, cofnął się do prawie że pierwszego zerowego stopnia, zerowego stopnia ryb i mm, to daje nam taki ciekawy efekt pewnego rodzaju echa z miesiąca marca. Wiem, że dla części z Was wspomnienie tego miesiąca może być bardzo traumatyczne, ale mm, mamy takie konfiguracje, które w listopadzie będą marzec przypominać. Nie będzie aż tak mocno, po pierwsze dlatego, że już to znamy, już wiemy, z czym to się je, więc zawsze każde kolejne takie intensywne doświadczenie ma inny wymiar, inny smak, bo Saturn będzie znowu przechodzić ruchem prostym przez pierwsze stopnie ryb, a Pluton będzie znowu zmierzać w kierunku wodnika przez ostatni stopień Koziorożca. I to są takie duże dwie konfiguracje, które mieliśmy właśnie na początku, właściwie przez cały marzec, do siódmego marca. I teraz właśnie z tym mierzymy się teraz w listopadzie jako pewnego rodzaju tło, które zostanie z nami przez cały ten miesiąc. Pierwsze stopnie ryb um, ograniczane przez Saturna i Pluton, który zmierza po raz kolejny w kierunku moczenia nóg w wodniku. Dodatkowo będziemy mieć w drugiej połowie miesiąca też aktywację znaku Strzelca. To jest taką dodatkową analogią do marca, kiedy pod koniec miesiąca został aktywowany intensywnie znak Barana. Więc tutaj nie jest to ta sama historia, ale jest to rym do wydarzeń marcowych i jakaś klamra z nimi związana. Dlatego warto sobie wrócić pamięcią do tamtego okresu. Co się u Ciebie wówczas działo? Ten marzec, drugi, trzeci, czwarty tydzień marca. Coś z tym związanego będzie też w listopadzie. I to mogą być ważne, dość duże rzeczy, które są w pewnym sensie strukturalne w Twojej rzeczywistości. Może to dotyczyć Twojej rodziny, może dotyczyć Twojej pracy, w zależności od tego, gdzie te konfiguracje wypadają u Ciebie.
Ale mm, jest to coś takiego, co nawiązuje do tamtego okresu. I o ile ten tydzień, który minął, był relatywnie spokojny, pozaćmieniowy, trochę odetchnęliśmy, że uff, już udało nam się przebrnąć, um, ale też nabierał on dynamiki i ta dynamika będzie też w nowym tygodniu dość wysoka, dlatego że będzie się dużo działo. Wchodzimy w konfigurację z Plutonem ponownie. Dużo ich było w ubiegłym miesiącu, ale w ubiegłym miesiącu to były kwadranty, więc te zgrzytające, niekomfortowe konfiguracje, gdzie musieliśmy walczyć o coś, coś forsować i to było takie niekomfortowe albo wypychające nas poza strefę komfortu. Wydaje mi się, że dużo było w takiej energii w październiku, która nas wytrącała z tych naszych normalnych torów działania. I w listopadzie, szczególnie w tym tygodniu, będziemy mieć dużo nadal tych energii pragnienia, dążenia do prawdy, do sprawiedliwości jakiegoś rodzaju, z taką dużą siłą. I jest w tym tygodniu takie duże pragnienie piękna. Myślę, że to, co jest fantastyczne w tym tygodniu, to są konfiguracje Wenus, która na początku tygodnia wchodzi w trygon z Plutonem. Ona wychodząc z Panny, gdzie była pobijana, to jest jej najmniej ulubione miejsce w zodiaku. Wcześniej była znowu w retrogradacji w Lwie, więc tych kilka ostatnich miesięcy Wenus nie miała lekko i dlatego te funkcje wszystkie związane z pięknem, z równowagą, z relacjami, one były bardzo mocno poobijane. I teraz ta Wenus jakby na koniec przejścia przez Pannę wejdzie w trygon z Plutonem i to jest taka energia, ja pragnę piękna, ja pragnę relacji i sięgam po nie, nie walcząc o nie, tylko w harmonii i lekkości. I też takie realizowanie tych wenusjańskich pragnień, które może nam się tutaj pojawić. I zaraz potem Wenus przejdzie do Wagi, do swojego władztwa, gdzie będzie niewidziana przez Saturna, niewidziana przez Marsa i będzie na swoich warunkach, więc w końcu ten temat relacji, tego piękna w naszym otoczeniu, w naszym życiu będzie miał przestrzeń, żeby wybrzmieć. I to będzie tylko kilka tych tygodni, ale jest to zdecydowanie najlepsza konfiguracja tego miesiąca, ta Wenus, która będzie taka tam bezpieczna i w, swoich, w swoim domu, więc warto z tej Wenus korzystać. Dodatkowo jeszcze siódmego listopada we wtorek mamy trygon między Merkurym a Neptunem, który jest taki bardzo poetycki. Więc mamy piękno, poezję, sztukę i takie fajne energie na początku tego tygodnia. Są naprawdę bardzo miłe. Za to druga połowa troszkę nam się zacznie tutaj zagęszczać. Merkury wejdzie w sekstyl z Plutonem już w środę i ponownie jest to taka energia sięgania po prawdę, ale w harmonii, nie walczymy po nią, tylko naprawdę pragniemy tutaj równowagi, sprawiedliwości i robimy to.
Później Merkury od razu przejdzie do Strzelca, gdzie znowu on nie czuje się zbyt komfortowo i wejdzie od razu w kwadrant z Saturnem. To jest ważna konfiguracja w tym miesiącu, dlatego że zostanie trzy razy powtórzona. Te planety wychodzące ze Skorpiona, czyli najpierw Merkury, potem Słońce, potem jeszcze raz Mars, będą mm, robić dokładnie ten sam manewr i myślę, że warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się w tym tygodniu, bo potem po dwudziestym może ta historia do nas wrócić. Dlatego zachęcam do uważności na sytuacje, rozmowy, zdarzenia, które mogą mieć w tym tygodniu miejsce, bo jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy powtórnie próbować osiągnąć coś poprzez taką naszą prawdę, a kwadrant z Saturnem jest blokujący, jest frustrujący, jest męczący tak naprawdę, więc trochę to wygląda tak, jakby się chciało coś bardzo tutaj takiego sprawiedliwego, prawdziwego wprowadzić, ale jest blokada, jest jakaś niemożność, a coś sprawia, że ta nasza potrzeba nie do końca może być realizowana i to generuje frustrację. Warto się temu przyglądać, zwłaszcza że potem jedenastego, jeszcze na koniec tygodnia w sobotę, mamy opozycję między Marsem a Uranem i to wygląda iskrząco, konfliktowo, wybuchowo, może być no ostro, więc mm, tym bardziej zachęcam do tego, żeby przyglądać się tym emocjom, które będą się w Was rodzić w efekcie pewnie wydarzeń albo jakichś procesów wewnętrznych i próbować zrozumieć ich źródła jak najbardziej, nie blokować ich, nie uciekać przed nimi, ale może niekoniecznie działać z poziomu tych emocji i wprowadzać w czyn um, myśli, które mogą przychodzić, kiedy jesteśmy w trudnych emocjach, kiedy jesteśmy we frustracji, w zmęczeniu, w zdenerwowaniu, w irytacji. To czasami najlepsze, co możemy zrobić, to zatrzymać się i pozwolić sobie być w tej emocji, a zadziałać dopiero jak uda nam się ją uwolnić, czy opanować siebie przed reagowaniem z poziomu takiej emocji, bo może to mieć różne konsekwencje. Natomiast jest duża szansa, że cokolwiek się zadzieje w tym tygodniu, to wróci do nas potem w drugiej połowie miesiąca i będziemy nadal próbować. Ważne jest też to, że przygotowujemy się w tym tygodniu do nowiu i zwracam na to uwagę już w tym tygodniu, bo ten nów, który będzie trzynastego w poniedziałek, jest bardzo ciężki, bardzo słaby. Księżyc jest tak poobijany, że już chyba gorzej się nie da. Jest w swoim upadku, będzie w, praktycznie ten nów w koniunkcji z Marsem i To jest taka energia, że potem pod koniec tygodnia może się chcieć już tylko schować pod koc i nic więcej nie robić. Z poniedziałek będzie należał do tych trudniejszych, ten kolejny, ten poniedziałek trzynastego, i mówię o tym już w tej prognozie, żeby dać Wam możliwość na przygotowanie się na to i na przykład nie planowanie sobie jakichś dużych rzeczy na weekend, tylko na przykład koc, kakao, książka i wyłączenie telefonu, żeby nie frustrować się i nie irytować się różnymi wydarzeniami, sytuacjami, po prostu żeby nie tracić swojej energii, a regenerować się. To jest zdecydowanie czas na regenerację, odpoczynek, wycofanie się, bo działanie z poziomu tych energii końca tygodnia i początku kolejnego może być bardzo niekonstruktywne. Więc taka to tutaj ciekawa prognoza nam się szykuje na ten tydzień, kochani. Ja szykuję już dla Was prognozy roczne na dwudziesty czwarty rok. Kolejny ciekawy rok przed nami, kolejny ciekawy, myślę, że fajny. Jeden z ostatnich tych fajniejszych na najbliższych kilka lat, więc zdecydowanie warto go wykorzystać na maksa, przygotować się do niego. I ja przynajmniej planuję, nie wiem jak wy, ale ja mam takie ambitne plany tutaj dobrze przeżyć życie i zachęcam również do tego. I zapraszam Was też nieustannie na kursy, na prognozy, które pojawiają się na YouTubie czy na Spotify'u. Zapraszam Was też serdecznie na wszelkie wydarzenia, które się pojawiają. Ostatnio inaugurowałyśmy z Olą astroobrazy, gdzie malujemy niebo w momencie urodzenia danej osoby. Każdy maluje swoje niebo. Ja robię konsultację astrologiczną, piękne doświadczenia i mam nadzieję, że będziemy powtarzać je częściej, bo te rozmowy na żywo, spotkania z Wami są niesamowicie karmiące i mam nadzieję, że będę mieć możliwość spotykać się z Wami więcej i częściej. Więc zapraszam Was serdecznie na spotkania, prognozy i w ogóle do nauki astrologii. Trzymajcie się ciepło, cudownego tygodnia. Pa, pa!